Safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Space Strike. Dokładnie tak, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku misja dziewiętnasta. dziewiętnasta. Powiedziałem jakoś dziwnie tą liczbę. No nieważne, wyzwolenie Księżyca. Oh boy, oh boy, lecimy na Księżyc. To my jesteśmy już na... O, to, to ta planeta to jest Księżyc. Jak w sumie teraz jak sobie na nią spojrzałem, to chyba jest rzeczywiście <laughs> Księżyc. Ups. No to nie jest żadna inna planeta, to jest Księżyc. O, czyli to nie jest nowa miejscówka. O. <laughs> O kurde, ty rzeczywiście, to by miało sens, że to jest Księżyc, biorąc pod uwagę budowę tego miejsca, na którym <laughs> jesteśmy. Koloru też troszeczkę. Okej, no czyli mamy Księżyc, spoko. Czemu te pociski lecą z... za mną? To jakieś pociski za mną leciały, what the fuck. Kompletnie nie z tej strony, z jakiej się spodziewam ataku. Ale gin, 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 gin. Dziękuję. Gwiazdka dla mnie, okej. Okay. Nie możemy pozwolić na to, żebym nie zebrał wszystkich gwiazdek jak w poprzednim odcinku, więc lecimy, kurde, czy coś. Uh, okej, ładnie, pięknie. Uh, dobrze. Bardzo dobrze, bym wręcz powiedział. Okej. Srutu tutu. Gincie, gincie, przepadnijcie. Okej, ładnie, pięknie. Robimy szalony atak. Okej. I dziesięć tysięcy dla mnie. Pierniczyłem się w jakiś pocisk, ale na szczęście za dużo mi nie, mi, mi nie zadał. Thank God czy coś. Okej. Miałeś zlecieć właśnie tak. <laughs> Dobra. O pff, świetnie. Co ile mi to H P zabrało, to ja nie. Jeszcze ten duży skurwiel za przeproszeniem. Okej, dobra. Lepiej. Okej. Jakieś H P by się przydały. Ja za bardzo, kurde, raszuję troszeczkę do tego przodu momentami, tak naprawdę. Nie widzę jakieś punkty, jakieś coś, kuźwa, się rzucam jak, jak, jak reksio na szynkę. No ale cóż, to tylko ja, I guess. Dobra. Później nie dziwota, że ja, kurde, umieram. Ej, dodatkowe H P się może przydać. Przydałoby się normalne H P, ale... A, to mi nie odnawia ani trochę. No nieważne, ale jest już następne... Znaczy jest, jest już normalne H P. O mój Boże, co tu się kurwa dzieje. Dobra, wiecie co? O właśnie.
Dobra, jest dobrze. Widziałem gwiazdkę, ja ją chcę zdobyć. Zdobyłem ją chyba. Mi się zdaje. <clears throat> Dźwięk zdobywania gwiazdki jest strasznie cichy. Okej, dobra. Grafika się <laughs> pierniczyła przed chwilą. Chyba za dużo rzeczy się dzieje, wiecie co? Naraz. Mi się zdaje, tak <laughs> mówiąc szczerze, chyba, chyba bym się zgodził z tym stwierdzeniem, że dzieje się kurwa, ja pierniczę za dużo, jeszcze ten syf, gin, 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 dziękuję. Zdążyło mi zabrać powyżej połowy H P, ale to już tam mniejsza z tym. Okej, Boże święty, jeszcze to duże, czy ten duży syf. Mam rakietki. Nie zawaham się ich użyć, w sumie już ich używam, nieważne. Dobra, ładnie, pięknie. O mój Boże, co tu się dzieje? Okej. Nie mam żadnych czachopocisków niestety. Okej, dobra. Mamy więcej H P. Co tu się kurna dzieje? <laughs> Czy dobrze, fajnie, okej, cieszę się, że, że dzieje się więcej. Ale... Ale what the fuck. Okej. O mój, o mój Boże, przyspieszamy, mój Boże, nie, ja nie chcę znowu zginąć tak jak ostatnio. Więc nie będę nawalał jakoś wielce. Ze spokojem, powolutku. Gin przepadnie, siło nieczysta. Okej, ładnie, super. Ale wiecie co, mam na was wygwizdane, więc weźcie, gincie. Co? Nic to nie uderzyło? O Boże święty, okej, dobra, teraz uderzyło. Jeden pocisk poszedł się walić, okej, dobra. I forgot, że tak, że tak można w ogóle. No to kiepawo, no ale dobra. Następny na szczęście nie chybił, więc jest git. Okej, jesteś tym, tym czerwonym, czyli tym, tym... Tym, który musi być martwy. <laughs> Więc no, tak, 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 tak sobie postanowiłem zażartować. O, a to jest niebieski, okej, dobra. No sorry memory, ale też musisz być posłany do piachu. E, do księżyca. <laughs> No. Okej. Is that all? Tak, okej. Miodnie. Okej, może być. Może być, mam wszystkie gwiazdki, więc to jest najważniejsze. Okej, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tegoż odcinka, no i widzimy się w następnym, ostatnim już odcinku z serii. Dokładnie tak, więc dzięki za oglądanie i na razie do zobaczenia na następnych odcinków. See ya!